Czołem wszystkim. Dzisiaj będzie historia z pogranicza elektroniki, kiedy programista chciał zrobić dobrze, a wyszło jak zwykle. Historia ciągnie się od maja, święta majówka, no i drugiego maja przypadł bodajże na czwartek. No ale to jest taki dzień między świętami, gdzie komunikacja kursuje według rozkładu świątecznego. Większość firm albo pracuje na pół gwizdka, albo w ogóle, bo odbierają jakieś zaległe inne święto, które wypada w sobotę. No ale policja, straż pożarna czy jakiś szpital oczywiście pracują. No i tutaj wchodzi jeden z naszych projektów, który był dla branży healthcare. Dzwoni klient, no, że jest problem. No ale w firmie też wakacje. Serwis wyjazdowy gdzieś na drugim końcu Polski, pewno pływa jachtem na Mazurach. No ponieważ wiedzą, że kiedyś pracowałem przez kilka lat jako Field Application Engineer, czy mógłbym pomóc, tym bardziej, że to jest to samo miasto, to nawet jak taksówką pojadę na koszt firmy, to i tak w pół godziny dojadę na miejsce. Okej, ale nim pojadę, no to chcę porozmawiać z tą osobą, bo może przez telefon da się wyjaśnić albo nawet rozwiązać, bo głupio jechać, żeby wcisnąć Enter czy podpiąć jakiś kabelek, albo ewentualnie telefonicznie ktoś mnie naprowadzi, co ewentualnie może być jeszcze potrzebne, tak? Może na przykład dysk, może jakaś pamięć, no może coś mi podpomoże, ale nie byłem zaskoczony, za wiele się nie dowiedziałem przez telefon, ponieważ osoba, rozmówca, tak, to była jakaś pani doktor czy pielęgniarka, która po prostu potrafiła powiedzieć to, co widziała na ekranie urządzenia medycznego i no, wysłała mi zdjęcie potem M M S-em, ale aplikacja była bardzo dobrze napisana, więc tam była komunikat, że brak połączenia z serwerem i tyle. No to brak połączenia z serwerem, nic nie wymyślimy. Pakuję się i jadę. No i cóż, pojechałem. <laughs> Oczywiście na recepcji czy tam rejestracji nikt za bardzo nie poinformował, że ktoś ma przyjechać, więc musiałem stać swoje w kolejce z innymi pacjentami. Pani o niczym nie wiedziała, no dobra, zadzwoniłem do tej rozmówczyni wcześniej, no to zeszła na dół, już mnie tam poprowadziła do gabinetów. Krótko o infrastrukturze, która tam była. Infrastruktura, były dwa czy trzy gabinety zabiegowe, gdzie było urządzenie medyczne i po wykonaniu badania wysyłało do lokalnego serwera wyniki. Tam były archiwizowane, przetwarzane, żeby nie było tak, że urządzenie się zepsuje i nie ma żadnej kopii, więc ten serwer tam służył jako taki backup, może coś tam jeszcze, nie wnikam. No i pani pokazała, faktycznie nie, nie działa. Ten, ten błąd to sam miałem na telefonie.
No to co mogłem sprawdzić? Czy się lampki od uplinku świecą na sieciówce i tyle, idziemy do serwerowni. No i tu się zaczęły pierwsze schody, bo w serwerowni inaczej nie można było wejść do serwerowni, bo do serwerowni albo wchodzą specjalisty I T, którzy przyjeżdżają z centrali, skądś tam, no albo taki lokalny pan facility Mietek, ale go nie było, no bo są święta. No ale gdzieś tam panie poszukały i okazało się, że któraś osoba, która, bo tam karty zbliżeniowe były, otwiera to pomieszczenie, więc spoko, serwerownia, jak to taka typowa serwerownia, jedna szafa rakowa, a reszta pomieszczenia zawalona jakimiś gratami, jakieś mopy, reklamy, billboardy, kartony z dokumentami, no okej. Szafa rakowa, tam za dużo nie było do kombinowania, bo były trzy komputery, oczywiście U P S-a też tam żadnego nie było. No i był K V M i tutaj docieramy do meritum. Szybko poszło ustalić, który to serwer i co na nim dolega. Ja tutaj podkreślę, to jest zdjęcie przykładowe. Ja nie robię zdjęciu klientów, żeby nie było wiochy, ale myślę, że to zdjęcie nam wyraźnie pokaże, w czym jest albo w czym był problem. Komputer wisi, nie, wisi na BIOSie, no bo nie może przejść dalej, bo pokazywał błąd, że tam C M O S checksum error. Czym jest C M O S? C M O S to jest taka pamięć podręczna do BIOSu, gdzie są przechowane ustawienia, z jakiej kolejności urządzenia mają się bootować, jaka jest godzina, jakie jest ewentualnie hasło i wszystko inne, co tam możemy sobie postawić w BIOSie. No i kiedy taka pamięć C M O S z jakichś powodów jest uszkodzona, no to wtedy taki komputer to zgłasza, no i trzeba wcisnąć w tym wypadku F jeden, tam chyba nie było F jeden, było jakiś inny F cztery mi się zdaje, ale bo to był chyba H P K, to jest jakiś tam inny losowy z internetu, bez znaczenia. Trzeba było wcisnąć przycisk i poleciałoby to dalej. Tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że bez powodu C M O S nie, nie znika, tak? Ja sobie wziąłem jakiś przykładowy układ, to jest multi-I O technologia sprzed ponad dziesięciu lat, ale swego czasu bardzo popularna. No i taka multi-I O sobie tutaj widzicie ma wejście V BAT. Tak ona tam sobie mierzy, jakie jest napięcie, czy nie za małe, czy za duże. Tak samo jeszcze sobie tutaj sprawdzam na przykład case open. Też taka sytuacja, na przykład ktoś chciałby ukraść sobie RAM z komputera, to jeśli mimo że komputer jest odłączony, otworzy taki komputerek, to ta I O, która jest zasilana tymi <laughs> szczątkowymi miliamperami z tej bateryjki, odnotuje takie wydarzenie potem w BIOSie, że o, obudowa była otwarta, bo niektórzy artyści potrafią z serwerów, na przykład jest taki serwer, jakaś maciora, wiecie, sześćdziesiąt cztery giga na RAMu, to ktoś sobie trochę skubnie RAMu do domu, bo to też D D R trójki, a potem odkrywa, że to są pamięci E C C, więc one w takiej zwykłej płycie nie działają i odnosi z powrotem, bo takie artysty też bywały. No ale powracając tutaj do naszego C M O S Checksum Error, no ok, wcisnąłem F jeden, zaczęło się kręcić Windows, ok, już witałem się z gąską.
Wracam do tamtych pań, żeby to sprawdziły. No i tam muszą te swoje aplikacje podpalać i testują. W międzyczasie też się dowiedziałem, że tak naprawdę ten problem wcale nie jest nowy i rano ten taki pan Mietek, który tam pracuje, który wymienia żarówki, tonery, ustawia routery, czy tam access pointy, no to teraz też właśnie coś tam w serwerowni zawsze grzebał i to pomagało. Jak to budżetówka, człowiek musi być alfą i omegą, bo prywatna firma to miałaby pięć etatów i czterech kontraktowców do tej samej czynności. Więc to mnie pocieszyło, prawdopodobnie znalazłem przyczynę, co było nie tak, że po prostu bateryjka prawdopodobnie jest już rozładowana w tym komputerze i trzeba wcisnąć F jeden i nara, mogę wracać. No ale niestety po paru minutach dalej im to nie działa, tyle że komunikat błędu się zmienił. No to dobrze, znaczy, że tam jakiś adres I P już się podniósł, ten system się podniósł, tylko jeszcze jakaś usługa z jakichś powodów nie chce działać. Wracamy do serwerowni. Moje pierwsze zaskoczenie, które tam było, no to oczywiście Windows Server dwa tysiące dwanaście. Hm. No nie jest tak źle, bo teoretycznie E O L jest tam od roku, więc jest tylko o rok niewspierany, co jak na budżetówkę, czy tam na jakąś firmę prywatną, która ma podpisaną umowę z N F Z, to nie jest tak źle, jak mogło być. No ale do mnie dotarło, że hmm, prawdopodobnie mamy tutaj taki problem. Zaraz patrzmy, gdzie to jest. Skoro wcisnąłem F jeden, to przywróciły się domyślne ustawienia, takie, które są fabrycznie i wiele, skoro ten serwer się komunikuje z tymi urządzeniami, to mogą mieć jakieś po prostu oparte na czasie mechanizmy. Tak, w J W T jest to bardzo proste, że to mamy expiration time, czas wystawienia. No jeśli te zegary się rozjeżdżają, a na pewno się rozjeżdżają, bo domyślna wartość w BIOSach to jest jakiś rok dwa tysiące albo, albo coś tego pogranicza, więc to nie jest kwestia paru minut, tak? To jest kwestia paru czy kilkunastu lat, więc J W T na pewno by nie działało. No i tak samo tutaj, co pokazujemy, też S S L by nie działały, bo jeśli system czasowy jest niższy, aniżeli czas wystawienia certyfikatu o więcej niż tam ile sobie ktoś wymyśli w takiej przeglądarce czy w systemie, no to ewidentnie coś jest nie tak, no i po prostu jeśli jest komunikacja po H T T P S-ie, no to to też nie będzie działało. Więc tak, było to moje przeoczenie. Dałem trochę ciała, zamiast F jeden trzeba było wejść tam do BIOSu i ustawić zegar, co uczyniłem drugim razem. Wlazłem do tego BIOSu, tam ustawiłem mniej więcej tak, żeby ten czas mnie jako tako zgadzał, poleciało dalej, poleciałem znowu do tych pań, żeby sprawdziły i już były zadowolone, faktycznie tam im zaczęło działać.
Więc sukces, można się zwijać. I już myślałem, że to jest koniec historii. Jeszcze może taka mała uwaga, jak to był Windows Server dwa tysiące dwanaście. Nie było tam żadnego bitlocka, więc nie mogłem się powstrzymać tam na etapie, jak tam jeszcze grzebałem. Sobie Hirensa ściągnąłem, żeby do tego systemu się tam wbić, żeby sobie administratora ogarnąć i tam trochę pomyszkować po tym systemie. I co tam właśnie mnie zastanawiało, ponieważ ok, jeśli nawet zegar był źle ustawiony, czekajcie, otwórzmy sobie jakiegoś PowerShella. Że jeśli nawet system jest źle ustawiony, bo ma jakąś domyślną datę rok dwa tysiące, ale się załadował, no to przecież powinno być N T P, tak? W trzydzieści dwa T M, query status, jakoś tak. To żeby nie było, ja nie jestem tutaj jaką alfą i omegą i znam wszystkie komendy z PowerShella, czy wszystkie komendy z Linuxa, nie, wcześniej sobie tam trochę w trakcie rozwiązania tego problemu sobie poszukałem, tak, na Stack Overflow, co tam, gdzie trzeba porobić, bo z Windowsa korzystam rzadko, ale dużo jest dokumentacji, więc znaleźć to, czego potrzebuję, to nie żaden problem. No i tam ogólnie była jakaś rzeźnia, jakieś dziwne <laughs> rzeczy nieziemskie się działy, więc jak popatrzymy tutaj, mamy, a się rok synchronizował, ale generalnie jak się brało tam resync, o ile dobrze pamiętam, to tutaj coś tam szło nie tak, tu nie było successful, tam był, jak, tam był jakiś problem. I jak zacząłem grzebać w tym temacie, N T P korzysta z U D P, więc tam zwykłym sobie telnetem jakimś nie sprawdzimy, tak, jakiegoś tam portu jeden dwa trzy, N T P korzysta z portu jeden dwa trzy, do U D P trzeba się troszkę namęczyć, czyli netcata można użyć, tak, czyli U jest od U D P, Z, żeby nam jakoś podsumowanie dał, no i tam weźmy sobie time google kropka com i port jeden dwa trzy. Zobaczmy. No i okej, jest successful, successful. I teraz jakbyśmy chcieli na przykład jednak tam coś więcej zobaczyć, czy to działa, to zróbmy sobie echo. To żeby nie było, ja to nie piszę z pamięci, nie znam wszystkich protokołów. Ja tam sobie w trakcie tego posiadówki w tej serwerowni sobie tam troszkę pogrzebałem, no bo lubię, lubię grzebać. Dlatego też tam pojechałem, bo do jakiejś firmy Januszek bym nie pojechał. A ponieważ, wiecie, to jest jakiś ośrodek zdrowia, czy jak to tam się nazywa, leczenia, jacyś tam ludzie przyjechali, tak, jacyś jakieś zabiegi planowane, czy nie, może mają jakieś urazy i teraz gdzie w dzień wolny od pracy drugiego maja, gdzie komunikacja pewnie kursuje, gdzieś będą jechali na drugi koniec miasta, żeby, nie wiem, ktoś im zrobił tam ten rentgen. <laughs> Już mówiąc dokładnie, co to tam za urządzenia były. Więc pojechałem tam dla tych pacjentów, a nie dla firmy, która mi płaci, czy dla tamtych firmy, która to sprzedała. I zobaczmy, czy nam to zadziała.
Body tracker, snap. Co to za głupoty się tutaj pokazują? <laughs> A, przepraszam. Dobra, jakieś tam śmieciuchy się pojawiły, więc jakaś tutaj komunikacja dwukierunkowa jest. Tam generalnie nie było wyjścia do N T P. Tu jeszcze byśmy dopisali W dwa, tak, czyli żeby dwie sekundy poczekał i się rozłączył. O. No i dobrze, ale tu, tutaj u nas działa. Natomiast tam to nie działało N T P, dlatego mimo że wcisnąłem F jeden, Windows się załadował, on nie był w stanie tego zegara synchronizować, trzeba go ustawiać ręcznie i to jest to, co w moim odczuciu robił ten pan Kazio, to co się dowiedziałem, że tak codziennie tak robią. A dlaczego robią tak codziennie? No bo w ramach oszczędzania na energii elektrycznej nie, te serwery nie chodzą cały czas, po prostu są wyłączane. No i skoro są wyłączane, żeby prądu nie żarły, no to to też jest powód, do którego ta bateria się rozładowała, bo taka bateria powinna starczyć spokojnie jakieś pięć dziesięć lat tak najmniej. A jeśli te serwery były tam wyłączane, a takie rakowe sprzęty to trochę więcej tam mają jakichś dodatków, innowacji, jak mierzenie jakiejś temperatury, wentylatorów, coś tam, więc może być tak, że ten pobór prądu w spoczynku jest dużo większy i taka mała bateryjka, ta C R dwa zero trzy dwa, o właśnie, tam z reguły to jest taka bateryjka, to ona ma tam dwieście czy tam dwieście dwadzieścia miliamperów, więc ona tam za dużo nie ma, tak, na takim zwykłym zegarku, jak czasami mamy na ścianie taka bateryjka, to tam dwa trzy lata pociągnie i, i umiera. Okej. Oj. <laughs> Umiera, więc dla mnie temat był zamknięty, mi się zda-, zdaje, że odkryłem, o co chodzi, dobra, wróciłem do domu, no i następny tydzień. Następny tydzień robi się afera w firmie, no bo ja za ten mój wyjazd dostałem dzień wolny, czyli tak naprawdę zrobiłem to za darmo, bo drugiego maja wolałbym sobie w ogródku uprawiać kartoszkę, <laughs> aniżeli jeździć tam, no ale tak jak mówię, zrobiłem to dla tych pacjentów, dla tych ludzi. To jest coś, co mogę spróbować zrobić dobrego dla społeczeństwa, bo mam taką chęć. Natomiast firma moja wystawiła <laughs> za mój wyjazd tysiąc dwieście złotych fakturę do zapłacenia, no i jak rozumiecie, trochę się im tam zapieniło. No, czy tam tysiąc złotych plus dwa, czyli tam tysiąc dwieście trzydzieści, jak już tam dokładnie liczyć każdy grosik, że oni nie zapłacą. To nie jest mój problem, wiecie, ja pojechałem, zrobiłem swoje, no ale jak tam był, temat był wałkowany, przypomnę, mamy teraz lipiec, a temat jest z maja, dalej jest wałkowany, no to w trakcie tego też udało mi się dotrzeć do tego pana Mirka, który to wcześniej robił. No i tak pytam, że wiecie, firma zapłacił, zapłaciła za mój przyjazd tylko dlatego, że bateryjkę trzeba wymienić, to dlaczego tej bateryjki nie wymieniacie? No i tu powiem, byłem bardzo zaskoczony, bo okazało się, że ten pan Mirek Był z zawodu elektrykiem, ale takim bardziej elektronikiem, czyli nie to, że tylko potrafił w gniazdku w ścianie podłączyć trzy przewody do zasilania, coś tam potrafił bardziej ambitnego zrobić. I on generalnie mówi, że <laughs> to jest grubsza sprawa. Grubsza sprawa dlatego jest, bo on wie, że jak jest bateryjka, no tą bateryjkę był gotowy wymienić, bo to żadna magia wymienić bateryjkę, tylko że mu firma nie pozwala, bo to wiecie, sprzęt na gwarancji za grube miliony. No tak, na pewno sprzęt na gwarancji z Windows Server dwa tysiące dwanaście. Może na jakiejś gwarancji rozszerzonej i tak dalej, może instalowali jakiś stary soft, bo może ta aplikacja była stara i jakiś problem ze zgodnością, ale po ilości kurzu i technologii, która tam była, sądzę, że już nie był na gwarancji. Natomiast tak przyznał, że ten problem nie jest nowy, że właśnie każdego dnia rano to oni to włączają. A dlaczego to włączają? No bo je wyłączają na koniec dnia, bo oszczędzają energię. A propos właśnie oszczędzania energii, ten moment, kiedy wchodzisz do jakiegoś miejsca i wiesz, że jest z, um, z budżetu państwa jakby sponsorowany. Ogólnie budynek klimatyzowany, więc miły, przyjemny chłód, ale w tej części administracyjnej, gdzie ta pani była, ta moja rozmówczyni, <laughs> okna otwarte i na zewnątrz, i na korytarz, bo pani jest za zimno. To zamiast tam sobie wziąć i wyregulować, czy nie wiem, nawet zasłonić sobie ten klimatyzator kartką jakoś tam u góry, to pani otwiera drzwi na, na korytarz i na okno, żeby trochę ciepełka wpuścić. No bo tak to jej za gorąco, a tak to ma idealnie, no bo zgadza się, pewno ma idealnie, bo cały chłód, który jest na korytarzu, wyciąga przez jej pokój na zewnątrz. Więc super ergonomiczne i ekonomiczne rozwiązanie. No i powracając właśnie w ramach tych oszczędności, że ta klimatyzacja ogrzewa cały, cały budynek na zewnątrz, no to oni wyłączają te komputery na noc, żeby nie hałasowały, bo im krócej pracują, tym dłużej będą działały. No trochę prawdy w tym jest i to jest pewnie ta przyczyna, dla którego ta bateria się tak szybko, czy szybko to nie wiem, bo nie wiadomo od ilu lat ona tam pracowała, a że się rozładowała. No i kiedy ten problem się pojawił i pan Mirek, czy tam nie pozwolili mu wymienić tej baterii, zaproponował, znaczy to on zaproponował, że naprawi, mu nie pozwolili, no to wezwali ten serwis jakiś autoryzowany, chyba to było H P albo Dell, ale to już bez znaczenia, jaki to był serwis autoryzowany. I oni, uwaga, krzyknęli trzy tysiące złotych. trzy tysiące złotych za wymianę bateryjki, no to temu panu zaświeciła się czerwona żarówka, że to lekka przykinka, ale oni mówili, że nie, że to nie jest za wymianę bateryjki, tylko za wymianę płyty głównej. No i wiecie, ja rozumiem, że czasami mechanicy mogą naciągać klientów na kasę, wiele w branżach można naciągnąć klienta na kasę, ale kiedy teoretycznie jest zepsuta tylko bateryjka, No to tak trochę <laughs> trochę jest nie halo tutaj, żeby klientowi sprzedawać nową płytę główną. Więc pytałem się, czy są jakieś papiery z tego, no bo jak było jakieś zlecenie i też tamtemu serwisantowi musieli zapłacić za przyjazd, no to czy są tam jakieś dowody i to ten raport, który tam był, był dla mnie potwierdzeniem, że nikt ich nie naciąga na kasę. Bo co tam ten serwisant zrobił? Tamten serwisant, jak byłby jakiś takim lajkiem albo kimś, kto się uczy, czyli takim juniorem, zobaczyłby, C M O S nie działa, czyli bateryjka jest rozładowana, wkładam nową bateryjkę, problem rozwiązany, bo już trzyma. Natomiast tamten pan przy pomocy zwykłego multimetru zmierzył, jaki jest prąd poboru z tej baterii. Przypomnę, taka bateryjka ma około tam dwieście miliamperów, trzy wolty. Natomiast tamten pan tam wpisał, że pobór prądu jest tam chyba trzy miliampery czy coś takiego, a powinno być tam mikroampery, więc po prostu każda nowa bateryjka, którą by tam włożyć, po prostu przy takim poborze się roz-, szybko rozładuje, no bo gdzieś jest jakieś zwarcie, gdzieś jakaś bramka się nie domknęła i gdzieś ten prąd gdzieś tam sobie upływa. Albo w takiej multi-I O-ce, albo w mostku południowym, no bo tam kilka różnych elementów jest zasilanych przez takie V BAT, przez napięcie bateryjki, te trzy wolty, więc trzeba szukać albo płytę reperować i w niej grzebać, no ale jeśli ma być zachowana ciągłość naprawy, to nie można wymontować teoretycznie z tego serwera płyty, wysłać do serwisu i czekać dwa tygodnie, dlatego oni zaproponowali, że wymienią tą płytę, tak? A oczywiście starą sobie pewną wezmą, naprawią i sprzedadzą jeszcze raz, no ale nikt tego serwisom nie broni. Więc oczywiście ten ordynator, dyrektor, czy jak go nazwać, powiedział, że on trzech tysięcy nie będzie płacił za wymianę, bo jego specjalista pan Mietek powiedział, że to jest bateria, a poza tym, skoro pan Mietek rano przed pracą może wcisnąć ten F jeden, czy tam coś zrobić, jakąś magię w tej serwerowni, że to znowu działa, to nie jest to na tyle krytyczne, żeby to reperować. No i <laughs> efekt jest taki, że mają tam cały czas tą taką płytę z uszkodzoną bateryjką i to nie działa. Natomiast okej, ponieważ pan Mietek był bardzo taki przyjazny i miły do gadania, to mu zaproponowałem, że okej, to jak on tam musi wchodzić do BIOSu, ustawiać tą godzinę i wciskać F jeden, to może mogę mu zrobić tak, że on po prostu będzie wciskał F jeden, a dalej no to to z N T P sobie pobierze, no bo z jakichś powodów to N T P nie działało. Bo wtedy taki F jeden to wiecie, pani pielęgniarka, czy jakaś tam bardziej ogarnięta sekretarka może wciskać, tak? Żeby jak się boją tam dopuszczać taki zwykły personel do tej serwerowni, no to wtedy zamiast jednego pana Mietka, który sobie wziął drugiego <laughs> maja urlop, ktokolwiek bardziej ogarniętych osób może tam wcisnąć to F jeden, a potem już zegar się synchronizuje z N T P. No i tutaj doszliśmy do kolejnego etapu, czyli pomysłów budżetówki, że N T P nie działa, ponieważ tam na firewallach są po prostu obcięty port sto dwudziesty trzeci, gdzie on tutaj się nam ukrywał. Czekajcie, gdzie to było?
że port sto dwudziesty trzeci jest obcięty, bo tam specjalisty, które wiecie, chodzą na różne kursy, szkolenia, mają dużo certyfikatów, stwierdzili, że im mniej usług dostępnych, tym lepiej, bardziej sekurnie. Jest tak sekurnie, że system jest niefunkcjonalny, bo nawet zegaru nie może synchronizować, ale <laughs> przegapili, że jest dostępny H T T P, no bo potem tam różne dziwne rzeczy, aplikacje się komunikują po H T T P S-ie, po wszystkich. Więc o ile N T P było niesekurne, a to H T T P w porządku, to po prostu tam panu naskrobałem w PowerShellu, w autostarcie prosty skrypt, który przez H T T P sobie pobierał obecny czas, <laughs> jaki jest, wyciągał tego stringa i tego stringa wklejał do set date, tak, set date, date, jakoś, czekajcie, set date i tutaj date dwa tysiące dwadzieścia jeden zero jeden zero jeden, zobaczmy. Ok, no jest ok, tak? Już nie pamiętam od maja, to już mi się zapomniało, ale jakoś tak, że najpierw request sobie pobierał z jakiegoś, jakiś sobie A P I znalazłem z datą i to wklejał i w ten sposób pan Mietek już tylko musiał F jeden wciskać i tam się jakoś dogadali, że wciskają F jeden, oni są zadowoleni. Oni byli, byli bardziej zadowoleni i dzięki temu łaskawie zapłacili fakturę. Pan Mietek jeszcze wspomniał, że tak naprawdę dzięki temu, że tam udało się trochę to przepchnąć i żeby trzech tysięcy nie wydawać, to mu tam ten ordynator pozwolił się dotknąć wreszcie do tego serwera i on mniej więcej wyrzeźbił coś takiego. Takie coś mniej więcej w internecie, czyli jakąś do starej bateryjki <laughs> dospawał sobie dwa drutki, żeby tą płytę nie ingerować, tak, żeby tam tego socketu nie, nie, nie psuć. Więc sobie tam do bateryjki dwa druciki zrobił i to zamontował taki jakiś zwykły koszyk za pięć złotych z Allegro na zwykłe takie paluszki, no bo taki paluszek to nie ma dwustu miliamperów, tylko tam półtora, tysiąc pięćset miliamperów, więc to jest, <laughs> ile to będzie? sześć razy? Przynajmniej sześć razy, sześć razy więcej, więc mimo że tam jest spore ssanie z tej multijołki czy z mostku południowego na tej płycie głównej, to i tak taki workaround w postaci takiego koszyka paluszków A A, które są przylutowane do obudowy baterii C R dwa zero trzy dwa sprawiają, że on wtedy ma spokój tak na ileś tygodni, na ile to jeszcze nie wiemy. Na razie zrobił ten swój patent i na razie jest zadowolony, bo nie musi teraz o szóstej rano przychodzić do pracy, no bo tam zabiegi zaczynali o szóstej trzydzieści, pierwszych klientów wpuszczali, więc ono było o tej szóstej, żeby tam wcześniej być i to odpalić, a tak może przychodzić z innymi punktualnie na tą szóstą trzydzieści do pracy. Więc on jest zadowolony, szpital jest zadowolony, pacjenci są zadowoleni, wszyscy są zadowoleni, ale wyczuwacie, że tu jest tak trochę, coś tu jest trochę nie tak, to nie tak wszystko powinno funkcjonować. Trochę długi nam wyszedł ten odcinek, ale myślę, że taka historia swego rodzaju ciekawa i sporo można z tego się też nauczyć, czy jakichś wniosków wyciągnąć. Do usłyszenia.